Pośpiech, ignorancja, brawura i brak rozsądku to najwięksi zabójcy na torach. Tarczą chroniącą przed nieszczęściem jest wiedza na temat przepisów i odpowiedzialność za siebie oraz inne osoby. Poprzez szeroko zakrojone działania od lat P K P P L K S A edukuje uczestników ruchu drogowego i walczy o to, co najcenniejsze – ludzkie zdrowie i życie. Kampania społeczna Bezpieczny Przejazd to nie tylko szczytne idee, ale przede wszystkim cykliczne działania mające na celu podnoszenie świadomości uczestników ruchu drogowego. Jedno z takich spotkań odbyło się w niepublicznej szkole podstawowej w Niewodnicy Kościelnej.
Takie spotkania jak to tutaj w Niewodnicy Kościelnej, w szkole z dzieciakami, to jest ważna część naszych działań w ramach bezpiecznego przejazdu. Oczywiście są to działania na rzecz bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych, na terenie kolejowym i znaczną ich część kierujemy właśnie do dzieci, ponieważ takie działania przynoszą najlepsze efekty. Zasada jest prosta, im wcześniej z takim przekazem na temat bezpieczeństwa do dzieci wyjdziemy, tym więcej w głowie zostanie, można powiedzieć. I dlatego staramy się kierować te nasze pogadanki, bo taką to ma formę, do dzieci najmłodszych w klasach jeden trzy, do przedszkolaków. Tak mamy dostosowany ten przekaz. Oczywiście jesteśmy też w stanie zrobić takie prelekcje dla dzieci starszych, ale skupiamy się przede wszystkim na tych młodszych rocznikach. Temat dzisiejszego spotkania, tak jak kilkudziesięciu spotkań, które organizujemy w skali roku na terenie województwa podlaskiego, w skali całego kraju to już idzie w setki, to jest oczywiście bezpieczeństwo na przejazdach kolejowo-drogowych i na terenie kolejowym. Podajemy to w formie lekkiej, łatwej, przyjemnej, zabawowej. Przyjeżdża po pierwsze koleżanka ubrana w mundur kolejowy, co samo w sobie jest atrakcją. Przyjeżdżają funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei, też w mundurach, bardzo często z psem. Dobierają takiego psa, którego można zabrać do dzieci, który dobrze znosi kontakt z dziećmi. To jest też zawsze dodatkowa atrakcja. Pies robi wielką robotę w takich spotkaniach. Mamy ze sobą materiały, to są filmy, to są prezentacje, koleżanka dużo opowiada, rozmawia z dzieciakami, pyta, a jednocześnie każdy po takim spotkaniu dostaje materiały, kolorowankę, książeczki, gadżety, więc to jest też atrakcyjna forma dla szkół. Można się do nas odezwać, zamówić takie spotkanie. My umówimy termin, troszkę trzeba poczekać, bo zainteresowanie jest duże, ale warto, ponieważ to jest taki dzień w szkole, troszkę inny niż zawsze. Przyjeżdżają kolejarze, opowiadają, zostawiają prezenty, no i przede wszystkim zostawiają w głowach wiedzę.
Mamy specjalne lekcje, są także i spacery po to, żeby dzieci umiały przechodzić przez jezdnię, żeby umiały wsiąść do pociągu, żeby umiały zachować się także w miejscach publicznych, a także w miejscach właśnie tych, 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 tych publicznych przewozów. Dlatego, żeby po prostu w tym dorosłym życiu nie stwarzały jakichś takich zagrożeń, a przede wszystkim, żeby umiały chronić swoje życie. To są dzieci w wieku od mniej więcej sześciu do, do czternastu lat i chłonięcie przez nich wiedzy na ten temat jest takie dość, dość ważne, a zarazem fascynujące ze względu na pewne nowości, a także na to, że wiedzą o tym, że jeżeli będą znali się na tych sprawach, no to będzie im bardzo po prostu bezpieczniej. A także, co ważne, <laughs> będą i spokojniejsi rodzice.
Mamy na to filmy, nagrania, kiedy na przykład zawodowy kierowca wiozący dzieci do szkoły potrafi wjechać na przejazd kolejowo-drogowy pod opadające rogatki. To są momenty mrożące krew w żyłach, to są momenty straszne. Z naszych statystyk wynika, że około jednej trzeciej wypadków na przejazdach powodują kierowcy zawodowi, czyli ci, którzy powinni szczególną wiedzę posiadać na temat przepisów ruchu drogowego, a za wypadki ogólnie na kolei, których jest około stu siedemdziesięciu rocznie, odpowiadają w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach właśnie kierowcy. Nie ma czegoś takiego jak przejazd niestrzeżony. Czasami o tym słyszymy na niestrzeżonym przejeździe. Przejazd, owszem, może być niedozorowany przez osobę, może nie być dozorowany przez automatykę, natomiast zawsze jest przynajmniej zabezpieczony znakiem stop. Więc przejazd niestrzeżony nie istnieje, można powiedzieć. Istnieją tylko nierozsądni kierowcy, którzy nie potrafią dostosować się do znaków, do przepisów, do tego, jak w danym miejscu należy się zachować.